Młoda matka opowiada mi o swoich wyzwaniach, problemach wychowawczych. Dwojga dzieci, 12- i 10-letni chłopiec. I mówi, ja nie wiem, co mam im powiedzieć. Nie wiem, jak mogę ich zainspirować, motywować, prowadzić, aby wzrastali, stawali się dobrymi ludźmi. I dodaje, czasami mam takie wrażenie, że ja sama nie rozpoznałam prawdy o sobie i sama nie przeżywam miłości do siebie, do drugiego człowieka i do Boga. I <laughs> ciekawie mówi, to tak wygląda, jakby ślepiec prowadził ślepca. Niedzielna refleksja, 2 marca, dzisiejsza Ewangelia Łukasz 6, 39-45. I Chrystus mówi, drzewo rozpoznaje się po owocach. Nie może dobre drzewo produkować, wydawać złe owoce. I przeciwnie, nie może złe drzewo wydawać dobrych owoców. Podobnie poznajesz samego siebie. Nie poprzez piękne słowa, ale poprzez owoce, twoje czyny. Jeżeli chcesz poznać siebie i nie być już ślepcem dla siebie i dla innych, popatrz, przyjrzyj się, dotknij twoich czynów, twoich owoców, a poznasz siebie. I będziesz mógł udoskonalić siebie i produkować te piękne, dobre owoce. W jaki sposób? Wielu zadaje pytanie. Psychologia mówi o wielu terapiach. Podzielę się z wami dwoma. Terapia zachowania i terapia myślenia. Terapia zachowania. Zmieniasz pewne zachowanie, które ci się nie podoba albo chcesz zmienić. Nie znaczy, że jest złe. Dla przykładu, picie kawy rano i się czujesz dobrze. Nie mówię, że picie kawy rano jest złe, nie. Ale zamiast picia kawy wypijasz dwie szklanki wody i teraz poprzez ten nowe zachowanie wprowadzasz nowy sposób myślenia, nowe powiązania neuronów w twoją myśl. I pojawia się nowe, dobre, dobre uczucie, że mówisz sobie, doświadczasz, faktycznie mogę wypić dwie szklanki wody i też się czuję dobrze. Albo terapia myślowa. Mówi, zmień myślenie. Zostajmy przy tej kawie. Zmień myślenie, że kawa, tylko kawa i wyłącznie kawa może ciebie obudzić rano i dać ci dobre poczucie i te ożywienie. Zmień to myślenie i wtedy to myślenie poprowadzi, zainspiruje ciebie do tej akcji, że wypijasz nie kawę, ale dwie szklanki wody. I wówczas doświadczasz, faktycznie, czujesz się dobrze. Dwie szklanki wody i czujesz się dobrze. A Chrystus mówi, jeżeli chcesz siebie udoskonalić, aby produkować te dobre owoce, doskonałe owoce, to nie zmieniaj czynów, ale wejdź do swojego serca. Bo ze skarbca pełnego dobra w twoim sercu Produkujesz dobro. Zły człowiek ze skarbca swego serca, ze skarbca pełnego zła produkuje, wydaje zło. Wejdź w serce, poznaj, co jest w twoim skarbcu. Jakie myśli, jakie uczucia, jakie pragnienia. Ukształtuj, zmień. Najpiękniejszym takim momentem i doświadczeniem wprowadzania dobrych rzeczy do twego skarbca serca jest relacja miłości. Relacja miłości i poznawanie prawdy w tej relacji miłości. To się zaczyna z Bogiem. Relacja miłości z Bogiem, poznawania prawdy z Bogiem, relacja miłości z samym sobą i z drugim człowiekiem. I wówczas twoje serce jest tym skarbcem wypełnionym dobrem i ono produkuje dobre owoce.